Powinno przede wszystkim zwrócić uwagę właśnie na ten okres pandemii, gdzie jesteśmy wszyscy narażeni i nie to, że wychodzimy raz tak, a raz tak, raz się zarażamy, a raz się nie zarażamy, na cmentarzu się zarażamy, a na strajkach się nie zarażamy, na marszu się nie zarażamy, a gdzie indziej się zarażamy. Nie, no po prostu należy być konsekwentnym w tym wszystkim. Musimy chodzić w maskach i pilnować przede wszystkim pandemii i rząd w tym momencie powinien tego przede wszystkim przypilnować. Polaków, społeczeństwa i firm, żeby to wszystko działało, żeby po prostu ludzie mieli pieniądze na przeżycie. Na Zachodzie wszyscy otrzymują pieniądze w okresie pandemii, że mogą w stanie utrzymać swoje firmy, a tutaj do czego my zmierzamy? Do dziadostwa.
Firmy raczej upadają.
Do dziadostwa. Firmy upadają, ludzie nie mają za co żyć, rodziny nie mają za co żyć. To jest w ogóle nieprzemyślane, to co w ogóle nie należy drażnić społeczeństwa i proszę na to zwrócić uwagę.
A czy zauważyłaś, że tak jak mówię, po co w czasie pandemii urzędnikom kupowali nowych, drogich limuzyn, kiedy te pieniądze można było przeznaczyć czy to na karetki, czy na respiratory? A jeżeli chodzi o afera z ministrem Szumowskim, dlaczego właśnie te pieniądze nie zostały dotychczas rozliczone?
No dobrze, ale my teraz atakujemy to, co już było.
Respiratorów nie ma, maseczek.
Inni robili to jeszcze gorzej i
No nie było wcześniej pandemii tak naprawdę, dopiero teraz mam pandemię.
no nie było, no dobrze, dobrze, ale robiono dużo gorsze rzeczy i nie możemy tylko wszystkich tego.
Gdzie są te pieniądze?
Na pewno jest nie w porządku, że jesteśmy drażnieni, a nie ma podstawowych zasad przestrzeganych tak, jak jest to na całym świecie. To znaczy, czy to jest na Zachodzie, czy w Stanach, na to się zwraca uwagę, żeby naród nie był doprowadzony do ruiny.